Wszystko, co kontemplujesz, Neville Goddard, 19 kwietnia 1969 roku. Jeśli Pan powiedział, że Dawid zawsze spełnia jego wolę, a ty, poprzez prosty, marginalny czyn, jak choćby odpowiedź na świat zewnętrzny, nie jesteś Panem. Gdy wyobrażasz sobie coś, jest to tak, jakbyś nacisnął strunę, a wszystko w harmonii z tą struną odpowiada, aby stać się świadectwem aktywności w tobie. Jeśli świat jest struną, która odpowiada temu, co wyobrażasz sobie, a Dawid jest człowiekiem odpowiadającym twojemu sercu, który spełni całą twoją wolę, Dawid nie jest zewnętrznym światem. Tymczasem nie chodzi o wolę tak, jak świat rozumie te pojęcie. Nie chcesz, aby coś było tak, ale wyobrażasz sobie to i wewnętrznie przekonujesz się, że tak jest. I jeśli poprzez swoją wytrwałość świat odpowiada, nie tylko znalazłeś Dawida, ale także Pana jako swoją wspaniałą ludzką wyobraźnię. Kiedy wiesz, czego chcesz, przyjmuj, że posiadasz to. Uwierz, że twoje przypuszczenie jest prawdziwe. Wpatrz się mentalnie w swój świat i obserwuj spełnienie się twojego pragnienia. Zrób to, a będziesz wołać o odpowiedź na swoje myśli. Nauczmy się tego wszystkiego w tym filmie, więc oglądaj do końca. Przed kontynuowaniem proszę kliknij łapkę w górę pod filmem, aby pomóc w jego wzmocnieniu i subskrybuj kanał tutaj. Pomóż, aby nasz kanał rozrastał się i nadal wprowadzał światło w życie wielu osób, takich jak ty. Wdzięczność wszystkim. W myśl hebrajskim historia składa się z doświadczeń wszystkich pokoleń ludzi, zjednoczonych w całość. Ten skupiony czas, w którym wszystkie pokolenia splatają się i z którego wyrasta, nazywa się wieczność. W eklezjastyce dowiadujemy się, że Bóg umieścił wieczność w umyśle człowieka. By jednak człowiek nie mógł odkryć tego, co Bóg uczynił od początku do końca, dopiero na końcu poznasz prawdziwie to, co Bóg umieścił w twoim umyśle. Hebrajskie słowo przetłumaczone jako wieczność lub świat w eklezjastyce często tłumaczone jest jako młody, młodek, młodzieńcze. To trzy tytuły nadane Dawidowi, synowi Izajasza, a słowo Izajasza, każda forma czasownika być, czy nie jest to imię Boga. Kiedy nadejdzie czas twojego odejścia, zobaczysz świat ludzkości nie jako tłum ludzi, lecz jako jednego młodego człowieka, ponieważ wieczność uosobiona jest jako młody człowiek o imieniu David. Dopiero w ostateczności poznasz prawdę tego faktu. Teraz wysłuchaj tych słów zaczerpniętych z Jana 20. Piotr wyszedł do grobowca, gdzie zobaczył prześcieradła i szatę, która była na jego głowie, nie związana z prześcieradłami, lecz złożona oddzielnie.
Możesz się zastanawiać, dlaczego jest to tak napisane, ale powiedz wam, że prześcieradła i szata są niezwykle znaczące. Przeczytaj uważnie tę historię, a odkryjesz, że grobowiec, w którym był ukrzyżowany i pogrzebany, nazywał się Czapka, a kiedy Piotr wszedł do grobowca, zobaczył prześcieradła i szatę, ale nie mógł zobaczyć tego, który był tam. To nie jest świecka historia o mężczyźnie, który zmarł nosząc prześcieradła i szatę na twarzy i wyszedł z grobowca 3 dni później, zostawiając swoją ubranie i szatę. Nie, Pisma Święte to wizja pełna symboliki. Planet symbolizują jego fizyczny wymiar, ubranie noszone tutaj, zasłaniające jego prawdziwą tożsamość. To nie jest historia kogoś, kto zmarł, lecz kogoś, kto zmartwychwstał. W starożytności słowo sudarium miało znacznie szersze znaczenie niż współczesne. Mamy serwetkę do kolacji, serwetkę do koktajli i nawet chusteczki higieniczne. Ale to sudarium symbolizuje łożysko. Płaca, czyli szmata pogrzebowa, pojawia się oddzielona od ciała, aby wskazać, że doszło do narodzin. To jest narodziny, o których Jan utrzymuje, że są niezbędne do wejścia do Królestwa Niebieskiego. Mateusz i Łukasz przekazują historię kobiety o imieniu Maria, która rodziła dziecko, które było inne, ale narodziło się tak, jak my rodzimy się. Jednak, kiedy czytasz historię w Ewangelii Jana, autora najbardziej głębokiego we wszystkich Nowym Testamencie, odkrywasz, gdzie następuje narodziny. Maria jest w rzeczywistości czaszką, łonem, w którym Bóg wszedł. Blake powiedział, Bóg sam wszedł przez bramę śmierci z tymi, którzy weszli, i leżał w grobie z nimi w wizjach wieczności, aż się obudzili i ujrzeli Jezusa oraz płótna, które kobieta nosiła. Dla nich moja matka stąpiła ta cielesna szmata, którą noszę, i kiedy odeszła, była z jej łona. Właśnie dlatego placentę musiała ją śladować i musiała zostać wydalona, ponieważ nie jest częścią ziemi. Podobnie jest z szmatą pogrzebową, wskazującą tu, że nietypowe narodziny miały miejsce w czaszce. Bez wątpienia miliony osób uczestniczyło w nabożeństwach w zeszłym niedzielę i usłyszało, że On zmartwychwstał, tak, zmartwychwstał. I ty właśnie tak uczyniłeś, ponieważ Bóg naprawdę stał się tym, kim jesteś, abyś mógł się unieść i poznać siebie samego takim, jakim On jest. Po tym jak wszedł do twojego mózgu, teraz masz wizję wieczności, wizję wojen, głodu, drgań. Najpierw je sobie wyobrażałeś, czy mogłyby one mieć miejsce.
Kiedy wyobrażasz sobie stan, twoja odpowiedź przychodzi od zewnątrz. Odnalazłeś, kim jest Bóg, ponieważ wszystko jest robione przez Niego tak, jak On chce, aby było. Ale On musi mieć kogoś, kto wypełni całą Jego wolę. Jeśli do wykonania twojego marginesowego aktu potrzebne są 500 różnych istot, męskich i żeńskich, przyjdą i ukażą ci się jako wpływ, dzięki któremu twoje pragnienie staje się widoczne. Zauważ ludzkość, David zawsze wypełniający jego wolę, i gdy nadchodzi twój czas, cała ludzkość łączy się w jednym młodym człowieku i uosabia się jako David. Zauważmy, że przychodzi z wnętrza ciebie i ujawnia się jako twój ojciec. Mówiąc więc z perspektywy doświadczenia, powiesz, odnalazłem Dawida. On wrzasnął do mnie, ty jesteś moim ojcem i będziesz wiedział, że twoja podróż zmierza ku końcowi. Każda generacja mężczyzn i ich doświadczenia są niezbędne, aby dotrzeć do punktu, w którym można stanąć przed pięknem tych doświadczeń połączonych w jednym młodym człowieku, znanym jako Dawid. Każdy człowiek, urodzony z kobiety, będzie prędzej czy później wiedział, że jest Bogiem, który stworzył wszechświat i pragnął istnienia wszystkiego. Wówczas wybaczy wszystkim, ponieważ zrozumie, że jedynie wykonywali Jego wolę. Wówczas wszystko w swojej sumie będzie dla niego pojawiać się jak Dawid i powie: znalazłem swego syna Dawida, człowieka zgodnego ze moim sercem, który czyni całą moją wolę. Teraz dotrzemy do tych słów: ja, Jezus, jestem korzeniem i potomkiem Dawida. Tak, nadejdzie dzień, w którym poznasz, że Ty stworzyłeś, wkroczyłeś i pobudziłeś ludzkość, aby mogła odpowiedzieć na Twoje działania obrzeżone. I kiedy będziesz reprezentował wszystkie pokolenia mężczyzn i posiądzi wszystkie ich doświadczenia, wyjdziesz z ludzkości, wiedząc, że jesteś zarówno jej potomkiem, jak i jej korzeniem. Właśnie tak, ty mój synu. Natomiast przyszedłeś od Ojca, tak jak obiecałeś sobie. Ciągnięcie do ciebie powie, gdy wypełnią się twoje dni i położysz się spać z rodzicami, postawię po tobie syna, który będzie z twojego ciała. Ja będę jego ojcem, a on będzie moim synem. STWORZYWSZY ludzkość, świadomość zrodziła się i chowa się w niej. Bo ziarno musi zjechać na ziemię i umrzeć, aby mogło zostać ożywione. Dopóki nie umrze, pozostaje samotne. Ale jeśli umrze, owocuje wiele. Bóg umarł, aby stać się człowieczeństwem zrobionym z prochu ziemi. Jego imię to Ja jestem, a to jest ziarno, które spadło na ziemię o nazwie człowiek, człowieczeństwo. Każdy człowiek, czy mężczyzna, czy kobieta, mówi: ja jestem.
Jeśli ja jestem wyobraża sobie konkretny stan, świat odpowiada, niezależnie od tego, czy jest dobry, zły, czy obojętny. Odpowiedź nie czyni mojej woli, niezależnie od tego, czy pochodzi z jednej osoby, czy z niezliczonej liczby osób, są oni Dawidem. To on zawsze czyni wolę ja jestem, bez względu na twoje aktualne imię, rasę czy przekonanie. Jesteś Dawidem, gdy odpowiadasz, czyniąc widzialną dla mnie to, co wyobraziłem sobie. Kiedy znajdziesz przyczynę odpowiedzi, znajdziesz ją w sobie samym. Przetestuj się i odkryjesz, że twoje poboczne działanie spowodowało odpowiedź świata na ciebie. Wtedy znajdziesz Ojca i Syna, a twoja podróż dobiegnie końca. Odzyskasz wolność od drugorzędnych przyczyn w tym świecie śmierci, a twoja podróż połączy się w jednym młodym człowieku o imieniu Dawid. Poznasz go tak, jak opisano w księdze Samuela. Ujrzysz wieczność, którą Bóg zalał w twojej umyśle i będziesz bogacony doświadczeniem tworzenia tych ciał dla sceny, wkraczania w nie i odgrywania swoich różnorodnych ról. Twoja ciągła obecność i zainteresowanie moimi słowami mówią mi, że dotarłeś do końca dzieła, odgrywając rolę znanego i nieznanego, bogatego i ubogiego, nieszczęśliwego i dumnego. Wykonałeś wszystko, ponieważ wszystko jest zawarte w tobie. Każda możliwa część jest teraz rzeczywistością w tobie, ale nie musisz jej aktywować. Możesz wejść w stan i przez prosty akt zaabsorbowania aktywować go, a żaden władca na świecie nie będzie w stanie powstrzymać twojego odzewu. Bez względu na to, czy potrzebna jest ci garstka, czy tysiące mężczyzn i kobiet do realizacji twojego zamysłu, to zrobią, gdyż człowieczeństwo jest jak Dawid, człowiekiem zgodnym z twoim sercem, który wykona całą twoją wolę. Wszystko, co jest niezbędne do spełnienia twojego zamysłu, przyjdzie i zeznawać będzie o tym, co skrywasz wewnętrznie. Teraz, mimo że Nikodemus był członkiem Sanedrynu i znał hebrajskie poglądy na historię, nie mógł zrozumieć koncepcji nowego narodzin. Pytał, jak człowiek starszy mógłby ponownie znaleźć się w łonie matki i odrodzić się. Na to nadeszła odpowiedź: jesteś nauczycielem w Izraelu, a mimo to niewiadomym ci, że aby wejść do królestwa, musisz urodzić się na nowo. To jest dramat istoty, która rozszerza się, najpierw tworząc ludzkość, a następnie ograniczając się do swego dzieła, ludzkości. Chociaż jest częścią struktury wszechświata, ludzkość umiera.
Bóg, oddychając na nią, posiada ciało, a duch wchodzi i ożywia je. Teraz, w ciele, które jest martwe, Bóg przejdzie przez koszmary podróży, marząc tobą i twoimi doświadczeniami aż do momentu, gdy obudzi się tam, gdzie się zaczął sen, w twojej grobie, czyli twoim czaszkach. Gdy Bóg się obudzi, ty również ożyjesz wraz z jego wybujaniem. Spojrzysz wstecz, by zobaczyć, czym się zajmowałeś przez 6000 lat. Obserwujesz płótna, które twoja matka opuściła w twoim łonie, a potem opuszczasz narzutę, którą wydala cieleśność. Ci, którzy przyjdą, by świadczyć o twoim narodzinach, ujrzą jedynie opuszczone ciało, a ten, który symbolizuje twój początek od góry, mając już doświadczenie, powie ci, że zacząłeś swój dramat w czaszce i skończysz go tam samym. Dramat to wszystko o Bogu, ponieważ On go stworzył. Wszystko jest Bogiem interpretującym wszystkie role w dramacie. Ostatecznie to Bóg wyciąga samego siebie, wyzwala się ze swojego własnego stanu śmierci, to jest zmartwychwstanie. Jeśli myślisz w kategoriach małego istoty o imieniu Jezus Chrystus, całkowicie gubisz prawdę. Jezus Chrystus to twoja własna i wspaniała ludzka wyobraźnia, która jest Bogiem samym w sobie. Kiedy wyobrażasz sobie stan, Bóg go wyobraził i tak jak dźwięk wywołuje odpowiedź, twój świat odpowie, grając swoją rolę, aby dać satysfakcję. Wszystko, co musisz zrobić, to pozostać wierny temu światu, w którym weszłeś. Pablo teraz stawia tezę: pamiętajcie o Jezusie Chrystusie, potomku Dawida, wedle mojego Ewangelii. Powołując się na moje Ewangelię, nie neguje pochodzenia Chrystusa, ale wie, że Dawida stworzył On sam, wcielając się w niego i pogrążając w nim. Bóg umarł, zapominając o sobie, a Dawid pojawia się, gdy wraca pamięć. Wyodrębniany jest z tego ciała, aby odkryć, że jest znacznie jaśniejszy niż przed jego wnikaniem, bardziej przeźroczysty, większy w mocy i mądrości, ponieważ Bóg jest prawdą, a prawda jest nieustanną ekspansją światła. Nie ma granicy rozszerzenia się i jasności, tylko granica dla skurczu i pozbawienia światła. Zmartwychwstanie to po prostu wynurzanie się z ciała śmierci, w którym teraz jesteś uwięziony, a rozszerzenie jest twoje dzięki twojej woli przybycia do tego świata śmierci i przewyższenia go. Dlatego nie szukaj żadnej chusteczki poza sobą, ponieważ jest to jedynie symbol twojego duchowego narodzin.
Kiedy do ciebie dotrze wzrok, zrozumiesz, co się stało i dlaczego Jan przywiązywał tyle wagi do tej chusteczki. To było Jan, kto podkreślił narodziny od góry, ponieważ tylko po tym rodzaju narodzin można odkryć ojcostwo. Płaca jest częścią ciała, ale gdy potomstwo wychodzi na zewnątrz, placenta zostaje oddzielona. Jest to widoczny znak urodzenia, ale nikt nie może go zobaczyć ludzkim wzrokiem. To duchowe narodzenie. Przyjdą i zobaczą szczątki, które nosiłeś, ale nie zobaczą prawdziwego. Nadejdzie dzień, w którym doświadczysz symboliki pism. W takim razie ty i ja ponownie znajdziemy się w tym ciele, które zajmowywaliśmy przed naszym zejściem, tych ciałach śmierci. Zmartwychwstane ciało nie jest czymś skończonym, lecz jest w procesie budowy, składające się z wybawionych. Każdy musi przejść przez te doświadczenie, czyniąc ciało bardziej wspaniałym, jaśniejszym i znacznie bardziej niezwykłym, niż było przed naszym upadkiem, w celu własnego stworzenia śmierci. Nie zrobiłeś nic złego, aby doprowadzić do wejścia w ciało śmierci nazwane człowiekiem. Byłeś na początku z Bogiem i jesteś Bogiem. Nigdy nie byłeś robactwem, które wyłaniając się z błota, stało się ptakiem, a potem czymś więcej, aby ewoluować w człowieka. Wszystko to jest częścią struktury wszechświata. Byłeś Bogiem, gdy ześciał w ludzkość i ożywiłeś człowieka, a nikt nie może zstąpić do ludzkości prócz Syna Bożego. Potrzebna jest określona liczba, a wszyscy Jego synowie są niezbędni do uformowania Boga. Słowo Bóg jest mnogiego rodzaju, słowo Elohim, ludzkość złożona z kompozycji innych. Każdy Syn Boży jest niezbędny do ukończenia Ja jestem. W związku z tym nie może istnieć w tym świecie nic więcej niż synowie Boży. Każdy urodzeni człowiek żyje, ponieważ Syn Boży, jego przodek, unosi się w nim, ożywiając go i sprawdzając, aż oddzieli się od tego ciała, które jest jego Dawidem, jego ukochaniem. Tak jak ktoś siedzący w celi, czując się źle traktowany, może wejść w obraz nienawiści i spowodować zamieszanie w świecie. Chociaż jest całkowicie nieznany, pochowany w jałowej celi i w związku z tym niewidoczny dla świata, może wyobrazić sobie z taką intensywnością, że wielu z nich uwięzione zostanie w swojej odpowiedzi. Zawsze rozmawiamy, gdy teksty nie mówią nic na temat rad, czy dobre, czy złe. Teksty po prostu mówią nam, że idziemy i mówimy im dobrą nowinę, że jesteś nieśmiertelny jak oni, że stworzyłeś świat i po prostu wycofałeś się z niego.
W takim stanie nie daj im żadnych rad, co powinni czy nie powinni robić. Jeśli twój syn chce zostawić sobie zarost, pozwól mu. Jeśli nie chce, pozwól mu być. Nie próbuj dawać mu wszystkich swoich dobrych rad, po prostu zostaw go w spokoju i w jego cudownej naturze. Wyobraź sobie stan wolności, w którym świat należy do ciebie i stale odzwierciedla twoje wewnętrzne myśli. Jeśli postrzegałeś sytuację jako coś zewnętrznego, utkniesz w jej cieniu. Ponieważ wszyscy reagują na twoją wyobraźnię, są jedynie jego odbiciem. Jak może cień stać się przyczyną w twoim świecie? W momencie, gdy nadajesz komuś prawo do przyczynienia się do rzeczywistości, przekazujesz mu władzę, która mu należy. Inni są jedynie cieniami, które świadczą o tym, co dzieje się w tobie. Świat jest lustrem, które nieustannie odzwierciedla to, co robisz w swoim wnętrzu. Jeśli to znasz, jesteś w stanie powiedzieć swoim braciom, pocieszyć ich, ponieważ wszyscy są waszymi braćmi. Iść do nich i powiedzieć: wstępuję do mojego Ojca i waszego Ojca, do mojego Boga i waszego Boga. Ostatecznie jesteśmy jednym cudownym stworzeniem. Ciało teraz powoli unosi się wśród zbawionych, a wszyscy zostaną zbawieni. Jeśli jeden brat utracił się w świecie śmierci, zostawię 99, aby iść go szukać. Każdy musi zostać zbawiony, inaczej zabrakłoby kamienia w czasie. Dlatego nawet jeśli są oni Stalinem, wszyscy ci zwani potworami świata zostaną zbawieni, gdyż odpowiadają jedynie na lęki i przerażające myśli, które ludzie w ruch wchodzą. Przyjaciółka napisała, że choć rzadko kupuje gazetę, zrobiła wyjątek i kupiła niedzielne wydanie kilka tygodni temu. W nim przeczytała historię o kobiecie, która twierdziła, że jest wybitną medium i wierzyła, że Kalifornia zaatakuje Oceanem Spokojnym. Kobieta razem z rodziną planowała przeprowadzkę na wschód. Po kilku tygodniach koleżanka zadzwoniła, przynosząc aktualne wydanie gazety. Przeglądając je, natknęła się na artykuł o tej samej kobiecie. Choć miała zaledwie 29 lat, doznała zawału serca i zmarła wkrótce po przybyciu na miejsce. Co ciekawe, Kalifornia nie zniknęła. Teraz znajduje się w świecie identycznym z tym, w którym żyjemy, podczas sesji czasowej bardziej odpowiedniej do pracy, którą jeszcze musi wykonać, aby nauczyć się prawdy o sobie. Taśnia stwórka przestraszona umarła bardzo młodo, ale podczas pobytu w tym świecie przestraszyła wielu. Przyjaciele mojego siostrzeńca przeprowadzili się do Arizony bez wiedzy, że zabiorą ze sobą swoje przekonania i lęki.
Możesz podróżować od tego miejsca aż do krańców świata, możesz rozłożyć swoją pościel w niebie lub w piekle, ale nadal będziesz świadomy, bo Bóg jest wszędzie. Nie możesz przestać być Bogiem, być może nie znasz tego faktu, ale jeśli boisz się tutaj, będziesz się bać i tam. Tak jak Job, strachy tej pani spadły na nią. Z lęku stworzyła własny kataklizm, ale w końcu wiemy, że to Bóg uczynił wszystko. Dopiero na końcu podróży dostrzegam, kim naprawdę jest Bóg, słysząc Go w umyśle. Kiedy nasze oczy spostrzegają prawdę poprzez doświadczenie, rozumiemy. Z lękiem modliłem się do Boga zewnętrznego, a wszystkie moje lęki spadły na mnie. Wtedy, widząc symbol ujawniający moją przodkowieść, powiedziałem: słyszałem Cię uchem, ale teraz oczy moje Cię oglądają. Kiedy Bóg wyciąga się z tej wspaniałej doświadczenia, wszystko, co było, podwaja się. To jest historia Joba. Nie zrobił nic złego, Job po prostu wyobrażał sobie rzeczy błędne. Obwiniam diabła, ale diabeł nie istnieje poza człowiekiem. Szatan to ten, kto wątpi, wątpi w rzeczywistość swoich wyobrażeń. Jeśli nie możesz uwierzyć w rzeczywistość swojej niewidzialnej wyobraźni, możesz zwrócić się do innej osoby i uwierzyć w nią, ale zawsze wyobrażasz sobie, ponieważ wyobraźnia jest Bogiem, a wyobrażanie jest potęgą świata. Na początku słuchałeś, ale gdy oczy twoje ujrzą rezultat twojej wewnętrznej słuchu, uwierzysz. Na końcu wszystko, co ci zostało odebrane, wróci potrojone. Wczoraj świat uczcił zmartwychwstanie, lecz zmartwychwstanie i narodzenie od góry są dwiema stronami tej samej monety, które zachodzą w jednej nocy. Kapłaństwa świata oznaczyły czas jako pierwszy niedziela po pełni w Baranie, ale nie musi tak być. Zmartwychwstanie może zdarzyć się w każdym momencie. Dzieje się i nadal dzieje się, ponieważ świątynia staje się odbudowywana na bardziej wspaniałą skalę. Jesteśmy żywymi kamieniami, które budują Nową Jerozolimę. Uwierz mi, gdy mówię ci, że twoja własna, wspaniała ludzka wyobraźnia to Jezusa Chrystusa. Wyobraźnia weszła przez bramę śmierci, twoją czaszkę i śni świat, w którym żyjesz. To wyobraźnia zamienia się w energię i kiedy tak się dzieje, ty, Jezus Chrystus, nie było nigdy innego Chrystusa, tylko jednego. Kiedy budzę się, jestem Nim. Kiedy ty budzisz się, jesteś Nim. A kiedy wszyscy się budzą, wszyscy jesteśmy Nim razem, tworząc jednego jedynego Pańskiego Boga i Stwórcę wszystkiego. Nie zazdrość nikomu, zamiast kogoś osądzać, ponieważ osądzanie to sądzenie, a sądzenie to współczucie twojej wyobraźni. Tym sądzeniem, którym ty sądzisz, będziesz sądzony i ukarany.
Zawsze znajdziesz osoby, które żądają kwestionowania tego, co myślisz, czynisz lub zostawiasz. Jestem przekonany, że jeśli każdy z nas zbadamy wystarczająco nasze drzewo genealogiczne, odkryjemy hippisów, morderców i złodziei. Nikt nie urodził się królem, ktoś musiał przejąć tę pozycję i uczynić ją własną siłą. Nie musisz cofnąć się i zmieniać nic ani nikogo, ale nie zazdroszcz nikomu. Jeśli ktoś chce mieć 1000 akrów ziemi, niech je ma. Jeśli ty pragniesz żyć w pięknym mieszkaniu, powiedz tak. Możliwe, że myślisz, że nie możesz pozwolić sobie na to, czego pragniesz, ale to myślenie jest wytworem wyobraźni. Sugerowałbym, by zamiast zastanawiać się nad tym, że sobie na to nie możesz pozwolić, po prostu przespać w tym mieszkaniu tej nocy, akceptując w myślach fakt, że posiadasz wszelkie środki finansowe, aby je wynająć. Bądź uparty i świat odpowie, otrzymasz potrzebne pieniądze, by tam mieszkać. Świat nie działa, tylko odpowiada na twoje wyobrażeniowe czyny. Działa tylko Bóg, a Bóg jest w tobie jako twoja własna i cudowna ludzka wyobraźnia. Teraz, zanim ocenisz, spróbuj. Jeśli to uczynisz, nie możesz się pomylić, a gdy wykażesz wyobraźnię w tej próbie, podziel dobrą nowinę z braćmi. Opowiedz wszystkim, których spotkasz, jak działa świat. Nie potrzebujesz wykształcenia ani odpowiedniego statusu społecznego, aby zastosować tę zasadę i nie możesz się pomylić. Hipoteza, nawet jeśli jest fałszywa, jeśli trwaga się przy niej, staje się faktem. Kiedy wiesz, czego chcesz, zakładaj, że masz to, wiesz, że twoja hipoteza jest prawdziwa. Spojrzyj na swój świat wewnętrzny, zobacz spełnione twoje pragnienie. Zrób to, a będziesz przyciągać odpowiedź do swoich myśli, a w niedalekiej przyszłości znajdziesz się w fizycznym stanie, który sobie wyobraziłeś. Teraz, po spełnieniu twojego życzenia, nie zasypiaj ponownie i nie trzymaj się tego snu, który teraz jest solidną rzeczywistością. Próbując przekazać pragnienie przez świeckie środki, ostrzega się nas przed tym w przypowieści o bogaczu obłudniku, który rzekł: mam wszystko, czego potrzebuję, a nawet więcej niż wystarczająco. Roześlubam swoje spichlerze i zbuduję większe, aby przechowywać zboże i dobra. Wówczas powiem sobie, spokojnie, jedz, pij, bawi się. Ale Pan rzekł, obłudniku, tej nocy odbierzemy ci duszę. Nie trzymaj się niczego zewnętrznego, trzymaj się tylko swojej wyobraźni. Jeśli coś odejdzie od ciebie, jest to dlatego, że w pewnym momencie przyjąłeś jego utratę. Wtedy na chwilę zastanowiłeś się, co byś zrobił, gdybyś znalazł się w twojej sytuacji.
Zapomniałeś o tym myśleniu, ale twoje przesłanie już zostało wyzwolone, aby się samo spełnić. Jeśli chcesz zachować swoje posiadania, musisz je trzymać w swojej wyobraźni, a nie budować spichlerzy, aby je zabezpieczyć. Pamiętaj o historii narodzenia opisanej w Ewangelii Jana. Nie opisuje jej tak jak Mateusz czy Łukasz, ale mówi, że to narodzenie jest kluczowe dla wejścia w nową erę. Dlatego właśnie na końcu prezentuje piękny symbol narodzenia, który przychodzi poprzez śmierć. Tylko przez śmierć można żyć, nasiona musi spaść na ziemię i umrzeć, zanim zostanie ożywiczone. Tak więc Bóg umiera, mówiąc, dopóki ja nie umrę, nie możesz żyć, ale jeśli umrę, zmartwychwstanie i ty razem ze mną. Bóg zmartwychwstał. Teraz wchodzimy w ciszę.